Bardzo się cieszymy, że możemy zorganizować po raz pierwszy w Polsce konferencję poświęconą terapii Caress Flow i zaprezentować innowacyjne rozwiązanie w leczeniu schorzeń uroginekologicznych, które dotykają aktualnie wiele kobiet w różnym wieku. Terapia została opracowana i opatentowana we Włoszech 7 lat temu i aktualnie stosowana jest w wielu krajach na całym świecie z bardzo dobrymi rezultatami.
We are very glad to be in Warsaw, in Poland, to present the Caress Flow system with the GIN-Medical distribution. This innovative system based on the synergy between oxygen in high concentration and the hyaluronic acid for the vulvovaginal pathologies. At the moment, we are going to cover 6 pathologies, but we always have studies ongoing, so we are sure next year to present also new pathologies.
Terapię tlenem z kwasem hialuronowym wykorzystuję u swoich pacjentek od około 1,5 roku, od kiedy pojawiło się to urządzenie na rynku. Tlenoterapia z kwasem hialuronowym jest metodą bezpieczną, jest metodą bezbolesną. Możemy ją zastosować u kobiet w różnym wieku, u kobiet z wywiadem nowotworowym, po nowotworach piersi, u kobiet z atrofią, u kobiet z dolegliwościami typu świąd, pieczenie, sromu czy też pochwy z nawracającymi infekcjami. Metoda ta również jest wykorzystywana w leczeniu liszaja twardzinowego, co jest alternatywą do długotrwałego leczenia sterydoterapią oraz innych metod, które są bardziej bolesne i nieprzyjemne dla pacjentki i wiążą się z dłuższą rekonwalescencją.
Cała terapia uzyskała certyfikat europejski MDR oraz FDA na rynek amerykański. Również w Polsce jest już dostępna w wybranych klinikach, poradniach ginekologicznych. Oczywiście mamy nadzieję, że będzie takich miejsc więcej, co na pewno docenią pacjentki, ponieważ terapia Caress Flow to przede wszystkim poprawa jakości życia pacjentek.